Witaj, piękna istoto. Chciałabym się dziś podzielić z Tobą pewną refleksją. Pamiętam słowa mojej babci, która zawsze powtarzała, że starych drzew się nie przesadza. Ale czy jest to prawdą? Czy rzeczywiście warto trzymać się jednego miejsca, nawet jeśli czujesz, że nie jest to dla ciebie najlepsze rozwiązanie? Czy powinnaś bać się ryzyka, zmiany i możliwej porażki? Zobacz, jak często właśnie te obawy powstrzymują cię przed osiągnięciem pełni szczęścia i spełnienia. Czy zatem warto tkwić w jednym miejscu, nawet jeśli czujesz się tam nieswojo lub niezadowolona? To zjawisko znane jest jako komfortowa strefa, czyli obszar, w którym czujesz się pozornie bezpiecznie i pewnie, ale równocześnie nie rozwijasz się ani nie eksplorujesz nowych możliwości. Siedzisz w tym miejscu z obawy przed zmianą, przed ryzykiem, które niesie ze sobą owo nieznane. Ale czy aby na pewno warto pozostać w tej strefie? Czy nie lepiej odważyć się, skoczyć na głęboką wodę i odkryć, co kryje się poza granicami twojego codziennego komfortu? Często obawiasz się zmian ze względu na niepewność, jaką niosą za sobą. Nieznane może być przerażające, zwłaszcza gdy nie do końca masz kontrolę nad sytuacją. Ale czy życie nie polega właśnie na eksplorowaniu nieznanego i przystosowywaniu się do zmian? Przecież to właśnie dzięki zmianie rozwijasz się i uczysz nowych rzeczy. Wielcy odkrywcy czy wynalazcy nie osiągnęliby swoich sukcesów, pozostając w bezpiecznych, znanych obszarach. Musieli odważyć się przekroczyć granice te fizyczne i te mentalne, zaryzykować i zmierzyć się z niepewnością, aby osiągnąć to, co zdawało się niemożliwe. Ale co z ryzykiem porażki? Czy nie jest to jedna z głównych przeszkód, które powstrzymują cię przed podejmowaniem się nowych wyzwań? Oczywiście, nikt nie lubi przegrywać, ale czy porażka musi być końcem drogi? Nie. Porażka to część procesu uczenia się i rozwoju. To dzięki niej możesz wyciągać wnioski, doskonalić swoje umiejętności i próbować ponownie, robić, być może z większym doświadczeniem i mądrością. W końcu, jak mówi stare porzekadło, człowiek uczy się na błędach, a tak naprawdę na doświadczeniach.
Ciekawi mnie pewien paradoks. Tak często pragniesz zmiany, a jednocześnie tak bardzo się jej boisz. Czy nie jest to nieco sprzeczne? Często bowiem czujesz wewnętrzny niepokój i niezadowolenie z obecnego stanu rzeczy, ale równocześnie obawiasz się podjąć krok w kierunku zmiany. To jak paradoks życiowy, który trudno rozwiązać, ale jednocześnie zawiera on w sobie potężną siłę motywacji do działania. Może właśnie w tej sprzeczności kryje się klucz do osobistego rozwoju i spełnienia. Może właśnie, jak to mówią niektórzy, im bardziej się czegoś boisz, tym bardziej powinnaś w to wejść. Ostatecznie może czas zastanowić się nad własnym podejściem do ryzyka i zmiany, i porażki. Czy warto trzymać się starego miejsca? Nawet jeśli przestali, to inaczej, przestało to już być rozwojowe? Czy nie czas odważyć się podjąć ryzyko i odkryć, co kryje się poza strefą komfortu? Pamiętaj, że życie to podróż pełna nieznanych możliwości i że tylko poprzez odwagę i determinację możesz osiągnąć prawdziwe szczęście i spełnienie. Otwórz się na zmianę, zaakceptuj ryzyko i nie bój się porażki, bo właśnie w tych momentach tkwi prawdziwy potencjał do rozwoju, do odnalezienia swojego życiowego celu i spełnienia. Jeśli nie boisz się zmian, kliknij w lajka lub serduszko, a w komentarzu możesz napisać, czy zgadzasz się z owym stwierdzeniem, iż starych drzew się nie przesadza. Także do zobaczenia jutro.